Witam, jestem brejdżi i super, że wpadłeś. Jak już tutaj jesteś, to fajnie było, gdybyś zostawił łapkę w górę, a może i nawet zasubskrybował ten kanał. Tymczasem zapraszam Cię na film, w którym zastanowimy się, co było, gdyby marihuana w Polsce nie była zakazana. Teoria pierwsza. Zacznę może od sprawy nieletnich palaczy marihuany. Czy po legalizacji więcej nastolatków sięgłoby po zioło? Wszyscy dobrze z własnego doświadczenia wiemy, że zakazane ciągnie do siebie jeszcze bardziej, chociażby można spojrzeć na przypadek Adama i Ewy. I tak samo jest z trawką. Stany Waszyngton i Colorado po legalizacji marihuany wypowiadają się, że z przeprowadzonych badań wynika, że ilość zażywających nastolatków od dwunastego do siedemnastego roku życia zmalała, a dorosłych zwiększyła się, więc możemy być spokojni. Zalegalizowanie trawki powoduje mniejszą atrakcyjność wśród nieletnich i nie ciągnie ich tak do tego, a kto pali przed legalizacją prawdopodobnie będzie palił dalej, a nieliczny procent nawet zrezygnuje z tej przyjemności. Jak to mówią, zakazany owoc smakuje najlepiej. Teoria druga. Co się stanie z dealerami? Odpowiedź jest prosta. Dalej będą. To jest tak samo jak z papierosami. Są dostępne w sklepach, ale i tak sprzedaje się je na, na tak zwanym czarnym rynku. Dzieje się to tak dlatego, że akcyza papierosów jest bardzo droga i nie każdego palacza stać, aby palić papierosy z legalnego pochodzenia. Marihuana po legalizacji byłaby obarczona podatkiem V A T i akcyzą, a na czarnym rynku po prostu tego nie będzie. Poza tym zostaje sprawa, że trawka byłaby dostępna do kupienia pewnie od osiemnastego lub dwudziestego pierwszego roku życia, a u dealerów raczej bez ograniczenia wiekowego. Nie możemy tu zapomnieć, że marihuana z legalnego źródła byłaby w stu procentach czysta, no a gdy kupimy ją w bramie już niestety nie będziemy mieli takiej pewności. Teoria trzecia. Jak już jesteśmy przy temacie kasy, to porozmawiamy o budżecie państwa. Tu mogę śmiało powiedzieć, że rząd by się wzbogacił i to o dużą sumę. Już zbija masę kasy z alkoholu i papierosów, a z marihuany by miał porównywalne przychody lub i większe. To wszystko by zależało od cen. Muszę wspomnieć, że przemysł alkoholowy mógłby stracić na, legaliza- na legalizacji marihuany, ponieważ ludzie zaczęliby więcej palić, a mniej pić. Tak jak było w przypadku stanu Colorado. Ale spokojnie, nie zapominajmy, że mieszkamy w Polsce. <laughs> Teoria czwarta. Marihuana może sprawić, że dostaniesz pracę. Tak, nie przesłyszałeś się. Jeśli już by była dostępna, to ktoś by musiał przy niej pracować. Przecież ktoś musiałby ją uprawiać, zbierać, sprzedawać, czy chociażby piec weed ciasteczka. Być może dla niektórych byłaby to wymarzona praca. E, wspomnę tutaj też o tak zwanych coffee shopach, gdzie najmniej pracowałoby dwie osoby, a takich lokali w Polsce otworzyłoby się około sześć tysięcy lub więcej. Można sobie policzyć e, szybciutko, ile osób by zyskało e, nowe e, stanowiska e, pracy. Teoria piąta.
Wiele ludzi by się leczyło marihuaną, co by zmieniło przemysł farmaceutyczny. Wiele producentów leków przestałoby zarabiać, bo marihuana po prostu byłaby skuteczniejsza, przyjemniejsza w dawkowaniu. Można przypuszczać, że między innymi właśnie ze względu na przemysł farmaceutyczny marihuana nie jest nadal zalegalizowana, bo hajs nie będzie się zgadzał. Jakby ktoś nie wiedział, marihuana pomaga w leczeniu nowotworów, udarów, migren, cukrzycy, stwardnień rozsianych i wiele innych. Ale dzisiaj nie będę się zagłębiał w tematy chorób. E, teoria szósta. To jeszcze ostatnia teoria w, dziś- w dzisiejszym filmie dotycząca turystyki i emigracji. Można przypuszczać, że po legalizacji więcej ludzi by przyjeżdżało na przykład nad polskie morze, aby spędzić beztroski tydzień na plaży, delektować się najróżniejszymi odmianami zioła z polskich coffee shopów. A to by wpłynęło pozytywnie na naszą gospodarkę i nie tylko. Jeżeli spodobał Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę. To spowoduje, że więcej osób zobaczy właśnie ten film. Zasubskrybuj mnie, a ja będę Ci bardzo wdzięczny i zostaw w komentarzu swoją opinię na temat. Co według Ciebie byłoby, gdyby marihuana w Polsce nie była zakazana? Tymczasem żegnam się z Tobą i słyszymy się za tydzień. Taką mam nadzieję.